Cała filozofia kluczykowania w Grandzie. Wkładamy, przekręcamy jedną pozycję przed, zapłon, wyciągamy, wkładamy, przed zapłon, zapłon. O, znowu teraz nie wyszedł. O, teraz wyskoczył. Te czekanie między zapłonem też nie może być zbytnio długie, tak samo jak ponowne przekręcanie stacyjki, bo on nie wyjdzie, te kluczykowanie. O, teraz znowu się udało. Czyli to nie jest trzy razy on-off, tylko dwa razy. Z postojem między zapłonem. <laughs> Pozdrawiam.